Dzień dobry, porozmawiajmy sobie dzisiaj o trendach w mediach społecznościowych na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Przygotowałam się oczywiście, mam tutaj ściągawkę w notesie z Corgim, więc dzisiaj podzielę się z Tobą trzema takimi tipami. Tip pierwszy i trend pierwszy to to, że karuzele znowu zyskują na znaczeniu, tak jak kilka lat temu, więc jeżeli nie lubisz nagrywać rolek, nie lubisz gadać do kamery, długo zajmuje Ci montaż, to karuzele są dobrym wyjściem. Chociaż ze swojego punktu widzenia obecnie karuzele zajmują mi więcej czasu niż zrobienie takiej rolki jak ta. Po drugie, odbiorcy coraz rzadziej zostawiają follow na profilach twórców, których lubią. Jeżeli nie zyskujesz nowych obserwujących, to może to nie być Twoja wina, a wina algorytmu, który i tak podsuwa tym osobom te same konta, jeżeli lajkują dane treści. Więc oprócz tego, że warto zrobić jest audyt swojego profilu, analizę tego, co działało, co nie działało, może być tak, że po prostu nawyki się zmieniły i musisz dostosować się do nowych realiów rynku. Po trzecie, top tips, czyli trzy sposoby na pięć metod, które zmieniły moje życie. Ten jeden sposób, coś tam, to, to już jest koniec z tym. Ludzie mają dość szybkich tipów. Teraz wolą takie naturalne wideo, gdzie jest storytelling, gdzie ludzie serio dzielą się swoją wiedzą, swoimi przeżyciami, swoim doświadczeniem, a nie top tipami, które można wygenerować z czatu G P T.